Codziennie, gdy wchodzę na serwer na Papilionowo, czuję ogromną pustkę, bo nie ma mojego przyjaciela Papilona, który jest obecnie uwięziony w domu prześladowcy i nie mam bladego pojęcia, jak go stamtąd wyciągnąć. Próbowałem już naprawdę wielu sposobów. Chciałem się tam zakraść nawet w nocy w prawdziwym życiu, ale to kompletnie nic nie dało, ponieważ głupi prześladowca się akurat obudził. I teraz mamy naprawdę ogromny problem, bo nikt z nas nie wie, jak możemy uratować Papilona i mam nadzieję, że Papilon nie zostanie nam na, tam na zawsze. Ale słuchajcie, w międzyczasie, gdy byłem sobie w łazience, yy, wiadomo yy, czemu, yy, to po prostu wymyśliłem najbardziej genialny pomysł na świecie. Słuchajcie, dzisiaj przebierzemy się za prześladowcę, ale to nie będzie zwykły prześladowca, ponieważ yy, przebierzemy się za prześladowcę dzięki strojowi Bolowi i przefarbujemy go na biało i będziemy udawać białego prześladowcę dziewczynę. Więc zobaczymy, może po prostu prześladowca będzie stwierdził, że będę godny zaufania i będzie chciał mi zdradzić wszystkie sekrety, albo wręcz przeciwnie i dostanę niezłe manko. Więc y, no, zobaczymy, jak to wszystko będzie, ale najpierw musimy iść do Bola, bo to jest naprawdę nam bardzo potrzebne i dzięki Bolowi tak naprawdę będziemy mogli sobie dzisiaj nagrać ten odcinek i spróbować, ojejku, albo lagi, i spróbować po prostu, czy to wszystko wyjdzie. Wy pamiętajcie, żeby oglądać odcinek do końca i zostawiać łapkę w górę, a ja muszę tutaj, o, zadzwonić dzwon. Halo, Bolo, zaprawić, otwórz mi drzwi, to ja, Lolo.
Chodź, chodź, możesz chodzić.
O, mogę wchodzić, dzień dobry.
To cegłuję, czekaj.
Co, ty grasz w Brawl Starsa nadal?
No. No, gram, gram, cały czas gram, wiesz?
A, ja da dawno nie grałem w Brawl Starsa, ale słuchaj, bo ja mam do ciebie takie pytanko.
Mm. Dobra. Co jest?
E, bo ja wiem, wiem ogólnie tylko tyle, że ty masz strój prześladowcy ten niebieski, bo ty mi go pokazywałeś.
Mm, no mam, mam, no.
No masz, ale czy jest taka opcja, żebym dzisiaj e, mógł ciebie poprosić o pomoc?
Mm, jest taka opcja, a co, a co byś chciał?
Dobra, słuchaj, muszę ci zobrazować cały plan, więc poczekaj. Ja e, idę po pisak i zaraz, e, zaraz będę, dobra?
No. Dobra, dobra, a chcesz książkę?
Dobra. E, nie, ja potrzebuję to narysować, zaraz będę. Dobra, Bolo, jestem, mam już pisak i teraz słuchaj, chodź, idziemy do jakiejś ściany, na przykład do tej ściany i ja ci wszystko zobrazuję, patrz tylko na to.
Dobra?
Plan pierwszy, plan pierwszy będzie mega prosty, ponieważ e, no ja po prostu e, chcę od ciebie otrzymać strój, czyli e, potrzebuję takiego twojego niebieskiego stroju prześladowcy, więc to jest pierwsza rzecz, potrzebuję niebieski strój prześladowcy.
Dobra, dobra, dawaj. Mm. Ej, ale ty pro, o dużo prosisz, ty.
Kup. No dobra, ale słuchaj, bo to jest genialny plan. D- krok drugi. E, skoro już będę miał niebieski strój prześladowcy, to ja go sobie, stary, przefarbuję na kolor biały, dzięki czemu e, będę e, miał e, kolor inny.
No. Co?
Poczekaj, ja ci tylko narysuję kolor biały, proszę bardzo.
Mm.
O, i to jest, dobra, drugi krok, czyli będę po prostu białym prześladowcą.
Dobra, czekaj, ale czekaj, czekaj, ale ty mi ten strój wypierzesz potencjał.
Słuchaj, ja sobie go zrobię i będę miał taki, e, taki biały strój, a ty będziesz miał ten niebieski.
A, że mi sklonujesz go po prostu, taki sam zrobisz.
Tak, będę, będę zrobię taki sam, tylko biały, bardzo podobny. I słuchaj, jak już będę miał y, strój biały i ty będziesz miał strój niebieski, to wtedy my razem, krok trzeci, idziemy do prześladowcy czarnego, czyli do tego prześladowcy złego, najgorszego, bo on więzi papilona, co nie?
A. Dobra. No.
No dobra, i teraz tak, jak do niego pójdziemy, to ty mu powiesz tak, y, że no, ten, y, zwerbowałem nowego prześladowcę, chodzi mnie, z tego białego, i powiesz, że on jest dziewczyną, bo ja będę udawał dziewczynę.
Ej no. No. Mhm, mhm. Mhm.
No i jak już będę...
Ale jak ty...
Co?
Czekaj, czekaj, ale jak ty chcesz udawać dziewczynę? Ty... Przecież to nie wyjdzie.
No tak, poczekaj, ja ci powiem w taki, spo... w taki sposób: cześć, jestem białą prześladowczynią, hi, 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 hi.
<laughs> Ej, dobra, nie.
A co?
Ej, nawet nie brzmi to źle, ci powiem, no, no dobra.
No widzisz? No to będę tak udawał dziewczynę, więc już będę w sumie, y, jest połowa sukcesu, bo wtedy będę po prostu nowym prześladowcą, no i będę chciał jak najwięcej informacji wyciągnąć o Papilonie, bo chcę się dowiedzieć, gdzie prześladowca jakby skrywa Papilona, gdzie nie ma go wtedy, kiedy jest, bo ja w ogóle zauważyłem, ja w ogóle zauważyłem jedną rzecz, że y, pa Papilon chyba nie jest cały czas w jednym miejscu, prześladowca go chyba czasem przenosi gdzieś, no.
Mm. W sumie tak. Mm. Może być ciężko. No. Tak?
Więc po prostu chcę chyba się dowiedzieć, chcę się dowiedzieć po prostu wszystkiego możliwego o Papilonie i jak go uwolnić i po prostu wszystko, wszystko, wszystko.
Mm, chyba nie, wiesz. No dobra, dobra, to czekaj. Czyli plan jest taki.
To dasz mi ten strój?
Potrzebuję mojego stroju.
Tak.
Pytanie, gdzie on jest?
No nie wiem, no przecież ty jesteś e, sojusznikiem prześladowcy, co nie?
Czekaj. Czekaj, czekaj, zaraz go znajdziemy.
No ja go potrzebuję, masz go?
O, jest. Mam, mam, no, czekaj.
Pokaż.
To jest to.
O, to idealnie, dobra. To ja idę sobie go pofarbować i ja sobie go od razu ubiorę i potem ci dam twój strój i będziesz sobie mógł przebrać się na niebieskiego.
Mhm. Dobra, no, dobra, to czekam, Lolo.
Dobra, dobra, to ja lecę do domku, to zaraz będziemy, zaraz będę.
Trzymaj się.
Dobra, dobra. Słuchajcie widzowie, plan na razie jest prosty, Bolowi się on spodobał. No ogólnie ten plan wydaje się naprawdę nawet spoko. Mi się zdaje, że jest nawet szansa na to, że prędzej czy później prześladowca mi po prostu uwierzy, że jestem no tą dziewczyną prześladowcą. No i uda mi się faktycznie wyciągnąć od niego jakieś informacje. Ale jeśli nie, no to konsekwencje mogą być bardzo, bardzo trudne. Ale mam nadzieję, że tylko się Bolowi to nie oberwie. Dobra, e, mamy tutaj ten strój prześladowcy, więc teraz potrzebuję tylko jedną rzecz. Gdzie tutaj to będzie? O, mamy tutaj ramkę, więc proszę bardzo, mamy coś takiego i to jest strój prześladowcy. I teraz musimy narysować strój prześladowcy taki, tylko że e, no po prostu na biało, więc to będzie naprawdę bardzo, bardzo trudne. E, dobra, zrobimy sobie coś takiego, że to jest oczywiście moja główka. Zrobimy sobie teraz coś takiego. Muszę ten strój po prostu sklonować, żeby Bolo miał cały czas swój strój, a ja będę miał ten strój biały. Dobra, e, teraz muszę zrobić, żeby to był troszeczkę taki ciemniejszy, więc może wypełnimy to takim kolorem. I teraz tak, jak to dalej wygląda? No tutaj widzę, że są takie, oho, takie, taki kaptur, więc ten kaptur też muszę tutaj zrobić, więc wezmę może takim e, szarym bardziej kolorem, tylko takim może jaśniejszym szarym, coś takiego. Czekajcie, ustawię biały i zmienię alfę, o. O nie, bo wtedy to będzie taki brzydki kolor. Oh my god, dobra, zrobimy coś takiego. A czekaj, alfa, tak. O nie, nie umiem rysować, to jest bardzo trudne. No dobra, ale zrobimy coś takiego, kolor biały, pyk, pyk, pyk. Dobra, niech będzie coś takiego, to będą oczy. To będzie straszny taki, straszna twarz prześladowcy. No dobra, ten strój wygląda, powiem wam, no tragicznie. No i tutaj oczywiście ten kaptur, bo ten kaptur też jest bardzo ważny w stroju prześladowcy.
No i coś tam na rękach zrobimy, jakieś takie malutkie dodatki. To może zrobimy kolorem takim szarym, o proszę bardzo, takim o lekko fioletowym. I to będzie fajnie, bo widzę, że ten strój będzie miał takie lekkie e, kolorki, nawet bym powiedział różowego. Dobra, klikamy gotowe i, i ubieram ten strój. No i ubrałem ten strój i patrzcie tylko na to, jak on kozacko wygląda! No wygląda naprawdę spoko. No jedyne co, to ta moja buźka mi tak średnio wyszła, no ale trudno. No zobaczcie, że jest faktycznie taki strój, który jest e, biały, taki taki różowiutki trochę, jest wszystko w porządku, więc ja wezmę może ten strój dla Bola i ja go od razu mu też oddam, żeby on miał ten strój, żeby mógł się za niego przebrać i zaraz będziemy szli normalnie do domu prześladowcy i pójdziemy tam i będziemy go, no troszeczkę może trollować, ale to tak naprawdę jest wielki, wielki podstęp. A wy oczywiście kupujcie breloki Lolo i maskotki, bo są superanckie i naprawdę są mega milusie, więc chodzicie na Palion Style, macie tam linki w opisie e, i kupujcie oczywiście maskoteczki. A ja teraz idę do Bola, oddam mu tutaj jego niebieski strój i wtedy się wszystko okaże. Cześć Bolek, jestem, wróciłem, to ja Lolo.
Już, dobra, czekaj. Jak ty wyglądasz?
I co sądzisz o moim stroju?
Wyglądasz jak śmierć, ale w sumie dobrze, w sumie dobrze wyglądasz, no.
Co? Jak to wyglądam?
Jak śmierć.
Ja myślałem, że mnie właśnie obraziłeś, powiedziałeś coś innego, no dobra.
<laughs> Nie, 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 jak śmierć, dobra.
No
O, dawaj mój strój.
dobra, to jest twój strój. No i słuchaj, ta, plan jest taki prosty, jak ci przypomniałem. Jestem dziewczyną i w ogóle zobacz, pasuje mi to do netherite'owego, do netherite'owych rzeczy, nie?
Kurde. Ej, no.
No.
Wyglądasz jak taka królowa Endu.
Tak, ja w ogóle chcę być taką dziewczyną i po prostu pójdziemy teraz, tylko ty się przebierz i zaczynamy nasz plan działania.
Dobra. Idę do szafy, czekaj sekundkę.
Dobra, to się przebieraj, Bolo, przebieraj się. Ej, powiem ci, że się bardzo stresuję, ale mam nadzieję, że uda nam się.
Dobra. Uff.
Ej, ale ładnie, no teraz naprawdę wyglądamy we dwóch mega kozacko.
Ładnie, nie? Wyglądamy kozacko. Dobra, idziemy do prześladowcy, co?
Tak, idziemy, idziemy, tylko dawaj elytrę załóż może. I pamiętaj, plan jest taki, że ty wchodzisz i ty mówisz, że znalazłeś nową prześladowczynię, albo po prostu prześladowcę dziewczynie, bo to lepiej brzmi.
Elytra, no. Dobra, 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 no.
Dobra, to dawaj, lecimy tam. No, no i, i mam nadzieję, że ten prześladowca nie będzie taki od razu do mnie źle nastawiony, nie?
Chodź, lecimy, lecimy. Ja? Nie, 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 ja muszę to powiedzieć zupełnie poważnie, żeby on, wiesz, kurczę, nie domyślił się, że coś jest nie tak, nie?
Tak! No, ej, ale, no dobra, to jest dobry pomysł, tylko mam nadzieję, że on nie pomyśli, że jestem Milki, bo jak pomyśli, że jestem Milki, to potem Milki będzie miała przewalone.
Ej, nie, nie, nie. Ale Milki i tak w ogóle chyba nie ma, poza tym ona by pachnała kotami.
No ale ja w ogóle słyszałem, że ja słyszałem, że Milki w ogóle coś tam majstruje przy tym prześladowcy. Dobra, ja jestem na dachu, ch ch chyba do drzwi musimy iść, nie?
Słuchaj. Tak, tak, tak. Jakby to było Milki, to by ją wyczuł, bo by wyczuł kota, a ty nie pachniesz kotami.
A, no to akurat prawda. O, uważaj, dobra, dobra, dobra.
Dobra. Ej. Ej.
To było, to było zwariowane. A uważaj, plecy!
Ej.
Dobra, ich jest coraz więcej, dawaj, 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 chodź do prześladowcy na górę.
Nie. Dobra. Tak, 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 chodź.
Dobra, dobra. Muszę być powolutku.
Wiesz co, może stój tutaj, może stój tutaj na tych schodach i podglądaj, a, a ja po prostu, ej, czekaj, bo stój, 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 stój.
Myślisz? Stoi tutaj?
Tam, ja idę z nim pogadać, no.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Mm, dobra, czekaj.
Ja będę cię podsłuchiwał.
Mm. Puk, puk.
Stalkerze?
O ja.
Cześć, bo ja mam do ciebie sprawę ważną, wiesz?
Patrzcie tylko na to.
Stalkerze ten, bo jest taka, ja znalazłem nową prześladowczyni, tak, dziewczyna.
Tak, tak, dobrze, dobrze.
No i po prostu ona się chyba nadaje na to, żeby być z nami w sojuszu. Nie wiem, co o tym sądzisz.
O, ej, o, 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 na tablicy, możesz to zobaczyć.
Ale wydaje mi się, nie ma opcji?
Nie ma opcji, kurde, to się nie uda.
Ale czemu? Patrz, byśmy mieli przewagę, to jest dziewczyna, ona...
Ten prześladowca jest za mądry, on jest mega mocny.
Ona by dużo potrafiła zrobić prześladowców.
Mm.
Ale dlaczego nie? Ale, bo ona w ogóle tu z nami jest.
Mm.
Ja nie wiem, do...
Mm, dobra, to ja wchodzę, Bolo, ja wchodzę, Bolo.
Chodź, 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 przedstawiam ci nową prześladowczynię.
Dobra. Mm. Dzień dobry! Jestem pani prześladowczyni i ogólnie uwielbiam prześladować ludzi. Ostatnio prześladowałam e, e, taką owcę żółtą Lolo. I masz bardzo ładny miecz, panie prześladowco. Ja mam taki piękny również, e, zobacz, taki... Ała! Proszę mnie nie bić, ja tutaj jestem e, w pokojowych stosunkach, żeby pomóc e, w prześladowaniu papi, Paliona. E, co pisze na tabliczce? Ty nie umiesz mówić, panie prześladowco? To jest bardzo dziwne.
Nie, nic nie mówi, nie mówi nic.
E, aha, rozumiem.
Czekaj.
A panie prześladowco niebieski, to jakiś przebieraniec?
To jakiś przebraniec.
Wyrzuć go stąd już!
Nie.
Ja nie jestem żadnym przebierańcem, jestem jakoś przebierającymi!
Chyba nie, chyba nie jest to prześladowco. To jest chyba normalny ten. To chyba jest jakaś dziewczyna i ona chce się dołączyć do nas, wiesz?
To prawda, to prawda. Y,
Ja bym chyba to przemyślał. Czemu nie?
mm, y, mogę ci zdra...
Czemu nie? <clears throat>
Ła, zostaw mnie, dobra. Zdradzę ci wszystkie informacje o papilonie.
Właśnie, o. No.
Coś za coś. Zdradzę ci informacje o papilonie, a ty mnie przejmiesz do swojej ekipy.
Ona dużo wie.
Co ty na to? Tak? No to superancko, to chodź. To teraz to ja ci powiem wszystko o papilonie, co wiem, więc teraz tak. Mam bardzo szokującą informację, więc uwaga, uwaga. Papilon nazywa się Paweł!
Nie.
Mocne, nie? No, a teraz mam jeszcze jedną informację.
Ej.
Papilon lubi kolor zielony!
Nie.
A, jeszcze mam jedną informację, że y, Papilon gra koncert w Warszawie osiemnastego sierpnia.
Nie.
O, widzisz, będziesz mógł, będziesz mógł go tam spotkać.
Ej, dobra. Nie mówić.
No, i widzisz, ja to znam do odpowiedź.
Odprowadź go do wyjścia. Ale to jest ona! A, ty napisałeś ją.
No to jest, napisał ją.
I dobra, dobrze napisałeś. <laughs> Ej, stalkerze, nie mam zamiaru słuchać takich oczywistych rzeczy.
No właśnie, nie mam zamiaru słuchać takich...
Ale ja nie wiedziałem, że ma koncert na, na przykład.
Dobra, dobra, ja ci powiem coś, to, co, co miałem w mojej tajnej skrytce zakazanych informacji o papilonie, dobra? Dobra.
No co?
Yy, więc tak, yy, papilon zawsze o godzinie czternastej dwanaście je obiad i na obiad je kebaba z y, sosem mieszanym i mięso kurczak.
Nie.
I, i wiesz co? I, I co?
To dlatego mogę z nim mówić.
No to, to, to jest mocne. Jak to ci to nie obchodzi?
Nie obchodzi mnie to.
Dobra, to może chcesz się czegoś ode mnie dowiedzieć, ja ci powiem, a wtedy mnie dodasz do ekipy. Ała! Ała!
Dobra, nie, nie mów takich rzeczy, nie mów takich rzeczy.
Nie, dobra, sorry, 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 zostaw mnie, zostaw mnie, nie, nie robię nic.
No czekaj, czekaj, czekaj.
E, e, czekaj, czekaj, on chce mi coś powiedzieć. E, to jest bardzo dziwne.
Co chcę?
E,
Czekaj, ja bym, ale poczekaj, bo, bo ty chcesz ją wyrzucić. No, ale ja, ale, ale, dobra, dobra, czekaj, no dobra, wypadł stąd, wypadł stąd, zginę.
no właśnie. E, dobra, dobra, już, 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 a panie stalkerze.
Wypadł stąd, dupku. Kurde, dziewczyno.
Ała, e,
A na pewno stalkerze, na pewno nie chcę jej, ona jest spoko. A, dobra, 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 spoko, no.
a, creeper!
No dobra, jak nie, to nie, no stalkerze, kurczę, no, nie da się nic zrobić.
Mam jedno serce. E, dobra, dobra, to panie stalkerze, do widzenia i jeszcze się jeszcze spotkamy.
Szybko, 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 bo nas zabije.
E, dobra, e, Bolo, to było powalone, ale totalnie się ze mną nie udało.
Ja nie mogę. To było.
Dlaczego go to się nie udało? On jest za mądry.
Nie da się. Oni za... Dobra, szybko, uciekamy stąd.
A czemu moje pomysły nigdy nie wypalają? Ja serio myślałem, że on będzie, wiesz, taki, że uda nam się go chociaż trochę przekonać.
Nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj o tym. Chodź normalnie do domu szybko.
Mm, no ja nie mogę.
Słuchaj, to nie wypaliło, no bo on jest po prostu za mądry, no. On jest za mądry, on wie, że to jest podpucha, to jest za mądry człowiek i za stary, żeby go nabrać na takie coś.
Dobra, ja, ja chyba wiem, co będziemy musieli zrobić. Ale to już na pewno nie dzisiaj.
Co?
Będziesz musiał mnie wydać.
<gasps> Nie.
Będziesz musiał mnie wydać, żeby prześladowca mnie złapał.
Nie.
Ale to, wiesz co, ja muszę to wszystko obmyślić, bo ja chcę uratować Papilona za wszelką cenę! I to będzie właśnie ta wszelka cena. Dobra, Bolo, dziękuję ci naprawdę za wszystko.
No dobra.
No, była próba, niestety się nie udało i mam tylko nadzieję, że prześladowca nie będzie na ciebie zły teraz.
No dobra, to cześć.
Dobra, pa Bolo. O, nie mogę, widzowie, dobra, to się nam niestety nie udało, ale wiecie co, mam nadzieję, że nasze kolejne pomysły wypalą.